Przepiękny to był konkurs, przepiękna rozgrywka, przepiękne polskie zwycięstwo Aleksandry Kiersznowskiej na Badoret. Gościem w studiu Dawid Skiba, który na pierwszym przejeździe zakończył udział w konkursie, ale proszę mi wierzyć, trzymał kciuki cały czas. Dawid, znasz tę klacz, jeździłeś na niej, wygrywałeś, wiedziałeś, że to może się skończyć polskim zwycięstwem Oli na Badoret.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, oczywiście znam tego konia bardzo dobrze. Miałem przyjemność z nią współpracować prawie dwa lata. E, odnosić wiele sukcesów, również na poziomie międzynarodowym, także trzymałem kciuki za nią bardzo mocno. Za nią i za Olę oczywiście.
A jest to klacz szybka, trzeba powiedzieć, i potrafi takie konkursy i takie rozgrywki wygrywać.
Jest to klacz niesamowicie szybka, o charakterze sportowca, zawsze daje z siebie sto procent, także udowodniła to dzisiaj.
No i co ważne, w połączeniu z Olą Kierznowską to jest wybuchowy, można powiedzieć, duet. <laughs>
Oczywiście, że tak. Myślę, że tak jak opisałem Badoret, jeżeli chodzi o jej cechy charakteru, to Ola również jest niesamowicie ambitna, waleczna i zawsze daje z siebie wszystko.
Oglądaliśmy kilka bezbłędnych przejazdów w rozgrywce także polskiej, Andrzeja Gosłowskiego i Pawła Jurkowskiego. No też chyba cieszą nas te polskie sukcesy i też z przyjemnością się te przejazdy oglądało.
Oczywiście do rozgrywki zakwalifikowało się czterech polskich zawodników, którzy świetnie walczyli i zajęli wysokie miejsca, także pięknie. Przy tak silnej y, konkurencji i bardzo trudnych parkurach to jest duży wyczyn.
A teraz przenosimy się do strefy wywiadów, bo tam Karina Czechowicz będzie rozmawiać z Olą Kierznowską. Prosimy bardzo.
Ola, wielkie gratulacje. Widać u ciebie radość i wzruszenie, jak to jest ponownie wygrywać na Cavaliadzie, ponownie wygrywać w konkursach zaliczanych do światowego rankingu.
Dziękuję. No, uczucie jest niesamowite. Jest to pierwszy od dawna wygrany konkurs rankingowy, chyba pierwszy na tak dużej randze. No, uczucie jest niesamowite, że Badoret jest z powrotem i brak mi słów. <laughs>
Pokonałaś aż jedenastu rywali w tej rozgrywce. Jakim miałaś tutaj strategię? Gdzie ten czas wykręciłaś lepszy?
No szczerze, podejście do rozgrywki było takie, że jedź to, jakbyś jutro miała jechać Grand Prix. E, trochę mnie chyba emocje poniosły do jednego oksera. No, dzięki temu, że Badoret ma takie wielkie serducho, to się udało, po czym, po czym skoczyła w fotokomórkę. Mm, no, myślę, że tylko dzięki niej i temu, że jest taka szybka, nam się udało.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje i brawa dla Oli Kierznowskiej w studiu Dawid Skiba. Dobrze też prezentowały się w przejeździe podstawowym, ale tutaj ta ostatnia linia śmierci, brzydko mówiąc, potrójny szereg i potem jeszcze jedna przeszkoda w jednej linii. To chyba był największa trudność tego parkuru podstawowego.
Myślę, że tak, szczególnie, że to było pod koniec parkuru, gdzie konie już były troszeczkę zmęczone. Mogło im się wydawać, że wszystko co najtrudniejsze jest za nimi, a tu jeszcze pełna mobilizacja i cztery skoki bardzo szybko pod rząd, także no niestety nie ustrzegłem się tam błędu.
Dziękuję bardzo. Dawid Skiba był naszym gościem w studiu po konkursie średniej rundy. Już za moment dekoracja. Proszę zatem zostać z nami i w Tauron Arenie, bo jeszcze sporo będzie się działo. Do zobaczenia.